Powiedzmy, że to będzie część czwarta, czyli kontynuacja y, tej playlisty, którą mam na YouTubie. Y, ona jest zatytułowana Co to jest Rico? Y, to jest dla osób, które no, chcą wiedzieć, co się dzieje aktualnie, które chcą się przygotować mm, psychicznie, emocjonalnie na to, co nadchodzi. No oczywiście rozumiem, że nie każdy jest zorientowany, tak? Ja też musiałam e, dużo czytać na ten temat, dowiedzieć się e, i dzięki temu no, no dzielę się, dzielę się tym, czego się dowiedziałam. Rico to jest ustawa, jest to sposób działania, przeciwdziałania przestępczości zorganizowanej. Zostało to stworzone po to, żeby jak najszybciej złapca, złapać przestępców. Nie jedną osobę, ale całą siatkę. Całą siatkę łapią i, i jest to tak wymyślone, żeby to było jak najszybciej, żeby dokładnie tego samego, tego samego dnia padło oskarżenie. Tak, tak jest wymyślona procedura, żeby bardzo szybko padło oskarżenie. Chodzi też o złapanie tych, którzy dokonują zła, posługując się kimś, czyli nie bezpośrednio działają, nie bezpośrednio dokonują przestępczości, tylko zatrudniają. Chodzi o to, by tych, jak oni to nazywają, bossów, te głowy, tych organizatorów przestępczości złapać. To, że nie robisz czegoś, prawda? Ktoś za ciebie to robi, to nie znaczy, że jesteś czysty. Bo oni zatrudniają e, słupy, zatrudniają zadaniowców po to, żeby właśnie mm, w razie czego mm, zwalić na nich, żeby nie ponieść tej odpowiedzialności. To jest po to to wymyślone, nie? No a poza tym, jeżeli, jeżeli przestępca gromadzi wokół siebie grupę ludzi, prawda, no to jest o wiele bardziej skuteczny w swoim czynieniu zła, tak, w swoich atakach, no bo ma większą kontrolę, tak, ma ludzi, którzy mu donoszą, wie kiedy zaatakować i tak dalej, a no sam nie jest e, w stanie kontrolować wszystkiego dwadzieścia cztery godziny na dobę. Więc no No ale przede wszystkim chodzi o to, żeby jednych napuszczać na drugich, wyeliminować kogoś, prawda? Pozbyć się kogoś. No i żeby w razie czego właśnie to zadaniowcy ponieśli odpowiedzialność, nadstawili karku, a on będzie czysty. Czyli jak to, jak to wygląda? No on liczy na to tak, że wejdzie policja, prawda, i to zadaniowiec poleci. A u niego nic nie znajdą. Tak sobie przygotowuje teren, tak sobie to wszystko przygotowuje, prawda? Zabezpiecza się na wyrost. Jeżeli jedni mu są nieprzydatni, pozbywa się ich, za moment wymienia na nowego kogoś. I tak y, dlatego ta przestępczość y, się ciągnie i jakby nie, nie ponoszą tej odpowiedzialności. Kolejna sprawa, no to, to jest y, skorumpowany wymiar sprawiedliwości, tak? To czyli dlatego przestępczość y, nie jest karana, dlatego że właśnie w wymiarze sprawiedliwości są też przestępcy. Przestępcy otrzymują różnego rodzaju, obiecuje im się, tak, obiecuje się ludziom stanowiska i tak dalej, w zamian za lojalność, w zamian za tą przestępczość jakieś profity, obiecuje się. No i tak, tak ten główny organizator werbuje ludzi, prawda, ma ludzi z, w cudzysłowie zaufanie, ale jeżeli traci zaufanie, natychmiast odcina ich od pieniędzy, od siebie i zastępuje ich kimś innym. Albo na przykład napuszcza ich na kogoś, prawda, kiedy oni wykonają swoje zadanie, pozby-, pozbywa się ich, żeby po nich nie było śladu. No bo oni, oni wiedzą o wszystkim, tak, że on im kazał to zrobić, więc on się pozbywa tych, którymi się posłuży. I no tak, tak Rico to jest ustawa, ale ja też inni ludzie nazywamy to w skrócie przestępczość zorganizowaną różnego rodzaju, tak? Taki skrót myślowy, ale tak naprawdę to jest ustawa, y, która jest stosowana przez y, służby, przez wojsko po to, żeby z tą przestępczość zwalczyć. Jest to sposób działania, metoda. Przejmuje się głowę, ta głowa wkopuje resztę siat. Ci, co są na dole, ci to są zwykle młodzi, niedoświadczeni, on ich instruuje, on ich przyuczy, on nimi kieruje. No i dlaczego oni chodzą właśnie nie, niekarani i bezkarni i w ogóle? Bo tak mówię, bo się zabezpieczają na różnego rodzaju sposoby, żeby nie zostać złapani. Zacierają ślady po złym czynie, prawda? Czyli załóżmy, wyobraźcie sobie jakiegoś um, złoczyńcę, który chce Zamordować kogoś, żeby przejąć czyjąś nieruchomość, posiadłość. To on zatrudnia ludzi do tego, żeby tą osobę skrzywdzić. Potem się ich pozbywa, żeby po nich śladu nie było. Kiedy się pozbędzie tej ofiary, um, pozbywa się ich, no po to, żeby nie było śladu tego. Oczywiście oni nie wiedzą, że oni w morderstwie biorą udział, tak, z premedytacją. Oni tylko wiedzą, że mają jakąś czynność wykonać. Niekoniecznie mogą wiedzieć, tak. Oni zawsze im obiecują coś. Obiecują coś i oni się na to zgadzają, ale nie znają całego kontekstu sytuacji. Przestępca wybiera, ten organizator, ta głowa, ten boss, wyszukuje ludzi podatnych na manipulacje, ludzi, którzy są no, uzależnieni, którzy są odcięci od rodziny też, tak, czy jakieś konflikty rodzinne, czy coś. To takimi najłatwiej się zarządza, prawda? Człowiekiem, który wychował się w zdrowej rodzinie i tak dalej, który ma oparcie w rodzinie. No nie można manipulować kimś takim. To są właśnie ci młodzi ludzie, to są z rodzin zdegenerowanych, z rodzin zdemoralizowanych, dysfunkcyjnych. Takimi się najłatwiej manipuluje. No. No i teraz co się szykuje? No i właśnie to się szykuje. I wyobraźcie sobie, macie dane osiedle i na danym osiedle jest cała siatka rozmieszczona w różnych budynkach. No i teraz co wojsko musi zrobić? No musi to osiedle zablokować. Ale nie wszyscy na tym osiedlu są przestępcami, rozumiecie? Ale oni muszą zablokować, żeby nikt nie uciekł. Więc przez jakiś czas nie można wyjeżdżać, wjeżdżać. Musicie o tym wiedzieć, co się szykuje, żeby po prostu no, wiedzieć, co robić, jak się zachować, nie przestraszyć, wiedzieć, co się dzieje. No to się dzieje nagle, to się dzieje w sposób nieplanowany, po prostu wjeżdża wojsko, blokuje wszystko w sposób yy, nieplanowany, tak. No znaczy nikt nie wie o tym planie, nikt sobie nie zdaje sprawy z tego. Nikt yy, wokół o tym nie wie, że to nastąpi. Nie wie kiedy. No i właśnie, żebyście się nie przestraszyli, że oni nagle przyjadą. No i mm, zapytałam się w czata G P T, co się dzieje, tak? Yy, jak to wygląda. Wyznacza się taką strefę, prawda, i trzeba w tej wyznaczonej strefie mm, przebywać, nie można opuszczać. Mówię o osobach niewinnych, tak, które mm, są niewinne. Teraz ile to trwa, tak, ile to zablokowanie osiedla, osiedla, ulicy, jakiegoś rejonu. Mm, to już y, policja, no, daje jakieś sygnały, znaki, prawda. E, no dzień, no, mm, kilka godzin. To zależy. No jest to utrudnienie, prawda, do wyjścia, czasowe utrudnienie w Jeśli chodzi o wyjście do sklepu czy na ulicę. Im trudniejsza, skomplikowana mm, sytuacja, tym dłużej to trwa. Co robi policja? Blokuje główne wjazdy, wejścia, bram, ulic i no, ekipy wchodzą do budynku, a postronni mieszkańcy, tak, niezaangażowani w przestępczość, muszą zostać w mieszkaniu. No i na końcu po wyprowadzeniu ta strefa bezpieczeństwa znika i mieszkańcy mogą wrócić do normalnego życia. Resztę omówię w następnym filmie.